Dzień dobry Państwu. Chciałbym życzyć Państwu dużo zdrowia i pozdrowić i przekonać, że tęsknimy za Wami, nasi kochani widzowie, i mam nadzieję, że Wy tęsknicie za nami, za teatrem. Już niebawem, wierzmy w to, spotkamy się w teatrach. Nasz spektakl Gita Story obejrzało ponad trzy tysiące widzów. Mam nadzieję, że już niedługo tę ilość naszych sympatyków powiększymy. Do zobaczenia w teatrach. Wszystkiego dobrego. Bądźcie mądrzy, bądźcie ostrożni i bądźcie cierpliwi.